Siemanko ludziska, witam was serdecznie. Dzień dobry, dzień dobry na Wilczym Szlaku. Mamy mroźny dzień, a ja jestem w miejscu, które zaraz wam szczegółowo opiszę. Znajdujemy się w Lake District, w miejscu, gdzie jeszcze niedawno ekipa Netflixa kręciła serial o Wiedźminie, drugi sezon. Na temat serialu jeszcze sobie porozmawiamy, ale nie mogłem się oprzeć pokusie, żeby tutaj nie przyjechać. Mam wielką ochotę zostać tutaj na noc. Są wszędzie znaki, że nie wolno tego robić, ale zobaczymy. Może się uda. Zabieram was ze sobą. Idziemy rzucić okiem. Do samego kamieniołomu Hodge Close Quarry, bo tutaj właśnie jesteśmy. W Cumbrii, w Lake District, są dwa zejścia. Jedno prowadzi tunelem, do którego zaraz pójdziemy, spróbujemy go znaleźć. A drugie takie bardzo karkołomne, osypiskiem takim, którym właśnie się poruszam. Zaraz odwrócę kamerę i pokażę wam, jak to wygląda. Dość smutne jest to, że jest tutaj przez ludzi zrzucane mnóstwo śmieci. Tam do góry jest wrak samochodu. Tutaj też jakieś fragmenty. Takie wysypisko złomu sobie ludzie znaleźli. Widzimy tutaj jakieś stare pralki. Mnóstwo syfu. Bardzo trzeba uważać pod nogi, bo można naprawdę skręcić kostkę. Kamienie są śliskie. Jeżeli przyjedziecie, to naprawdę ostrożnie. Zresztą wszędzie są tablice, że za bardzo nie można tutaj wchodzić.
No ale ja po prostu muszę to zrobić. Jesteśmy już na dole. Woda jest bardzo, ale to bardzo czysta. Głębokość tego zbiornika to trzydzieści kilka metrów. Na dnie leżą samochody. Jest to połączone z korytarzami dawnego, dawnego kamieniołomu, dawnej kopalni. Jest to bardzo popularne miejsce wśród nurków, którzy eksplorują ten zbiornik, ale jest to jeden z najbardziej śmiercionośnych akwenów w Wielkiej Brytanii. Zginęło tutaj naprawdę wielu, wielu ludzi właśnie podczas nurkowania. A tak na marginesie zobaczcie na to. Ludzie po prostu nie mają sumienia, nie wiem, poczucia jakiejś, kurczę, podstawowej etyki. Strasznie zaśmiecone, ale woda czyściutka. Tam po drugiej stronie widzę wejście do tunelu. Tutaj przy drabinie dla nurków jest druga, drugi tunel. No i po tamtej stronie jest pieczara, która nas interesuje. Nazywana jaskinią czaszki. Zaraz spróbuję złapać ujęcie, przy którym będzie widać dlaczego. Ale zdradzę wam tylko, że jest to jaskinia. Co mnie tutaj ściągnęło? Jest to jaskinia, w której Netflix kręcił scenę pogrzebu Eskela, który został niestety w serialu zabity. Przemienił się w leszego, Geralt go zabił i tutaj złożono jego zwłoki, które zostały zjedzone przez wilki. Twórcy serialu wymyślili sobie takie coś, że wiedźmini z klanu wilka są oddawani po śmierci na pożarcie wilkom. Hmm. No, w sumie pomysł nie najgorszy, ale, że tak powiem, e, nie pochodzący od mistrza Sapkowskiego. Idziemy dalej. Tutaj widzimy tablicę dla nurków, którzy chcieliby się tutaj zagłębić w tunele. Jest ostrzeżenie, że te tunele zabijały. I faktycznie około trzech osób rocznie tutaj ginęło. Nie wiem, czy to jest wciąż aktualne, ale takie znalazłem informację, że był czas, kiedy ginęły tutaj po trzy osoby rocznie. No i tutaj mamy drabinę. Według mojej mapki to jest właśnie drabina dla nurków. Spróbujemy tam zajrzeć, co jest w środku. Nie zabrałem latarki. Mam ją w samochodzie. Wow, no koniecznie muszę tutaj wrócić i to wszystko oświetlić. Ale czad. Ale czad. Ten korytarz jest prawdopodobnie e, zalany wodą, nie bardzo można tam wchodzić. Tam właśnie płetwonurkowie w tych korytarzach próbują swoich sił.
Aj, cały czas nie potrafię złapać tego ujęcia, bo ta jedna komora jaskini odbita w wodzie tworzy czaszkę i stąd nazwa Skull Cavern, Skull Cave. Nic, szukamy dalej tego ujęcia. Wydaje mi się, że chyba znalazłem jednak miejsce, z którego widać czaszkę. Spójrzcie. Wow. No, robi dość przerażające wrażenie. Woda się trochę uspokoiła i teraz to widać. Ale pięknie. Ale pięknie. Zaopatrzyłem się, słuchajcie, w latarkę. Zszedłem jeszcze raz na dół i teraz będziemy wchodzić do tego korytarza, a później wejdziemy do tego drugiego, gdzie jest drabina. Okej. Ruszamy. Dobra, kochani, jest latarka, zaczynamy eksplorację. No zobaczmy, co tutaj się działo. Tradycyjna woda. Nie wziąłem z samochodu czołówki. Ej, ale fajna ta grota. I powiem wam, że to też jest dobre miejsce na nocleg. Ach, tutaj będą te słynne śmiercionośne korytarze chyba. Tak, tutaj nurkowie pewnie schodzą pod wodę. Hmm. Tak. Tutaj jest głębina. Tutaj ludzie przychodzą nurkować. Okej. Idziemy spenetrować drugi korytarz. All right. Wracamy do tego tunelu, w którym było widać wodę, ale nie miałem latarki. Zobaczmy. O, i tutaj jest jak w lodówce. Ależ tu zimno. Teraz możemy spojrzeć, co tu się dzieje. A, tunel. I to dość długi. Tam jest chyba zawalone, ale sprawdźmy to. A może i nie. Powiem wam, że jeszcze wam nie powiedziałem, <laughs> czego to był kamieniołom. A więc to był kamieniołom łupka. A okej, wiem gdzie jestem, tam jest wyjście. To był łupek, ale inna odmiana niż ten, który widzieliśmy w Walii, jak byłem w Llanberis. Ten się nazywa zielony i to chyba nawet widać po kolorze tego kamienia. Oczywiście ten kamieniołom był dużo, dużo mniejszy od tego walijskiego. Działał gdzieś tam końcówka dziewiętnastego wieku i troszeczkę w wieku dwudziestym. Gdzieś tam zakończono wydobycie w latach sześćdziesiątych, z tego co słyszałem.
Co mamy tutaj? Tu mamy zalany korytarz, który prowadzi tam na drugą stronę. No nie będę brodził w tej wodzie. Może uda mi się z drugiej strony tam znaleźć to wejście. Ale już mniej więcej wiem, jak to wygląda. Okej, kochani, jesteśmy na miejscu. Sporo ludzi się tu kręci. Trochę mnie to martwi, bo chciałem spać. Tutaj gdzieś. No to jesteśmy w Wiedźmińskiej grocie. Ha! Okej, no mam mieszane uczucia to do serialu Netflixa, jeszcze o tym pogadamy. Ale nie ukrywam, że mam spory dreszczyk emocji, no bo właśnie tutaj, jako mistrz Geralt w tym swoim stroju, przebywał Henry Cavill. I tutaj kręcono sceny, tutaj gdzieś złożono ciało Eskela. Tutaj pojawiły się wilki, które po niego przyszły. Wow, ale czad. Ale czad, ludzie. Mistrzostwo świata. Spróbuję wrzucić w ten film jakieś foty e, z Wiedźmina dwójki, żebyście mieli porównanie. A, tutaj są resztki konstrukcji dawnego kamieniołomu. Ja spróbuję nie spaść z tego. Nie wiem, czy to widzicie, ale pada deszcz i wszystko jest śliskie. Dobra, udało mi się dojść do wody. Okej, tak to wygląda z tej strony. Wow, ale czad. Ha, zobaczcie to. To jest miejsce wymarzone na biwak dla mnie. Ło, ktoś tu palił ognisko. Jest w miarę równo, tutaj nie pada. Zresztą mam namiot. Jakbym się tutaj rozbił, byłoby to coś pięknego. Dobra, pomyślimy o tym. Chłodno tu. Dobrze, że jestem przygotowany sprzętowo.
Strasznie pada z powały jaskini na głowę, ale zobaczcie, jakie miejsce. Ale klimat. Jestem teraz dokładnie nad grotą czaszki. Ona jest tam gdzieś w dole pode mną. Nie mogę podejść bliżej do krawędzi, bo to wszystko jest niestety takie trochę niestabilne. Tak to wygląda. I widzę, że tu mamy jakieś pozostałości jeszcze z czasów kopalni. Mocowanie jakiegoś dźwiga, dźwigu, przepraszam. I widzę, że ktoś tutaj prawdopodobnie popełnił samobójstwo, bo jest tabliczka. Zaraz wam pokażę. O tutaj. Ktoś, kogo nazywano Foot, skoczył stąd. No i chyba zrobił to skutecznie, skoro jest rest in peace. No. Niezła wysokość, niezła. Kurczę, cały czas jest mnóstwo, mnóstwo ludzi. Nie wiem, czy to przez Netflixa tylu ludzi tutaj przyjeżdża, czy tak po prostu zawsze tutaj było. Ale naprawdę będę musiał poczekać z rozbiciem biwaku dość długo, żeby móc to zrobić w ciszy i spokoju i żeby nikt mi tutaj nie przychodził. No trudno, muszę się wykazać cierpliwością.
Okej, ludziska, witam znowu. Zbliża się godzina siedemnasta, więc chyba czas na to, żebym zaczął działać. Pokręciłem się trochę po okolicy. Zdrzemnąłem się trochę w aucie, no bo muszę wam się przyznać, że jestem nałogowcem. Nie spałem dzisiaj znowu po pracy, bo stwierdziłem, że dzień jest za krótki na to, żeby spać, więc skończyłem o szóstej rano nocną zmianę. Wsiadłem w auto, trzy godzinki jazdy i jestem w Lake District. No teraz musiałem na chwileczkę uciąć sobie drzemkę. Poza tym chciałem poczekać, aż ludzie się stąd pozawijają. Jest jeszcze kilka aut, bo nie wolno tam na tym parkingu oficjalnym. O tam są znaki, że nie wolno stawać na noc. Tutaj kawałek wcześniej znalazłem placyk bez znaków, więc tutaj zaparkuję. Mam nadzieję, że <laughs> nikt nie będzie miał nic przeciwko temu. W każdym razie chcę teraz się udać do jaskini, yy, zjeść coś ciepłego, rozłożyć sobie namiot, przespać się i wcześnie rano się stąd zawinąć, zanim ktokolwiek się pojawi. Ruszamy. Przy okazji pokażę wam nowy plecak, z którym dzisiaj przyjechałem. Spójrzcie na tego potwora. To mój nowy plecak. Kolejny z moich plecaków, ale potrzebowałem czegoś dużego. Szykuje mi się wyjazd do Szkocji z Jessicą. Jest zima, więc jest sporo sprzętu. Ten plecak ma osiemdziesiąt pięć litrów. Oczywiście nie wykorzystam go dzisiaj w całości, ale napakowałem go niemiłosiernie. Pokażę wam go z tyłu. Bardzo fajny system pasów. Bardzo wygodny. Wyobraźcie sobie, że mam w środku namiot, śpiwór, materac, prowiant, nawet drewno sobie suche zabrałem. No mam po prostu wszystko, wszystko. Trochę tak celowo ładowałem do niego, żeby go wypróbować. Zrobiło się już bardzo późno. Czekałem do ostatnich samochodów, żeby opuściły. Na końcu pojawił się jeszcze ranger, który przemknął, sprawdzając parking. Zignorował mój samochód, więc teraz z całym ekwipunkiem, praktycznie już niemalże w ciemnościach, idę do Groty Wilków. Zaraz się z wami połączę, jak zacznę stawiać obóz. Jesteśmy na miejscu. Witajcie w moim skromnym obozie. Zdecydowałem, że jednak nie będę rozbijał namiotu. Jest tutaj tak przyjemnie, że będę spał po prostu na ziemi w jaskini. Tutaj jest mój plecak. Tutaj już wstawiłem wodę na herbatę. Jest patelnia, zaraz będę grzał konserwę. Tak jak mówiłem, przywiozłem sobie troszeczkę drewna suchego, żeby to się szybko paliło. A tak wygląda mój dzisiejszy dom. Jaskinia wilków.
Będę miał szum wody zaraz obok. Tam dalej Hodge Close Quarry. No a tutaj jaskinia wilków. Zjem i jeszcze trochę sobie po niej pochodzę. Pokażę wam co nieco w świetle latarki, jak to wygląda. A teraz czekamy na wodę i dolejemy do niej trochę brandy, żeby się rozgrzać, bo jest dosyć zimno. Dobrej nocy, ludziska. Trzymajcie się. Widzimy się rano. Dobranoc. Dziś na śniadanie szef kuchni serwuje chleb z oscypkiem i zupka chińska, rosół. No i do tego kawa. A na deser będzie coś słodkiego. No cześć wam. Dzień dobry, dzień dobry. Witamy kolejny dzień, mamy niedzielę. Ja jestem już po śniadaniu, wyspałem się po prostu idealnie, było ciepło, szum wody, świeże powietrze, rewelacja. Bardzo tu spokojnie o poranku, nikogo jeszcze nie ma. Podoba mi się. Szkoda, że tak nie może być przez cały dzień. Zauważyłem jeszcze ciekawostkę, bo jak Netflix kręcił tutaj ujęcia, no to oczywiście nie korzystał na przykład z tego miejsca, gdzie teraz stoję, gdzie są stalowe elementy. I tu wszędzie, w tych miejscach takich, których nie używali, są na ścianach graffiti, którymi ludzie przyozdabiają miejsca swojego pobytu. Ale w miejscach, kiedy, gdzie Netflix kręcił ujęcia, wszystko jest wyczyszczone. Teraz tak zwróciłem uwagę, spójrzcie, na przykład ta skała teraz przede mną jest czysta. Tutaj było kręcone. I nawet znalazłem miejsce, gdzie widać, że graffiti było zmywane. Nie wiem, czy z daleka to będzie widać. O tam na wprost, już wam pokazuję. Spójrzcie, tam po lewej stronie, tak pokażę palcem, jest taka gwiazda zielona, a po prawej, o tam, jak się z bliska przyjrzałem, to widać, że było to myte, że ta skała jest czyszczona. Po prostu tam Tamten fragment był w kadrze kamery filmowej, więc musiał być umyty. Taka ciekawostka. Piękny plener, naprawdę wybrali to akurat tutaj, muszę powiedzieć, bardzo, bardzo dobrze. Tutaj. Bardzo Wam dziękuję za wspólnie spędzony czas. Już za tydzień jedziemy z Jessicą do Szkocji. Tak, powrót do Szkocji, cztery dni. Dwa dni mamy zaplanowane na wspinaczkę w lodzie. Nigdy tego nie robiłem. To będzie wspinaczka z czekanami lodowymi, z rakami na nogach. W planie mamy biwak w śniegu, jeśli oczywiście śnieg będzie, mam taką nadzieję, w wysokich partiach. Będziemy spać pod namiotem. Chcemy też pojeździć na nartach, no i generalnie spędzić czas w pięknej Szkocji, w zimowej scenerii. Trzymajcie kciuki, żeby był śnieg, żeby był lód. Mam nadzieję, że wejdziemy północną ścianą w lodzie. Będziemy się wspinać na Ben Nevis. I jeszcze jedna miejscówka. Zobaczymy, jak to wyjdzie. W każdym razie już za tydzień ruszamy do Szkocji. Oczywiście zabieram kamerę, będzie relacja. Trzymajcie się i do zobaczenia na Wilczym Szlaku.